Cześć, tu Kubeł Zimnej Sake. Dziś zabieram Was do Japonii. Razem polecimy z lotniska Chopina w Warszawie na lotnisko Narita koło Tokio. Do tego nasz samolot będzie w połowie pusty, więc będziemy mieli bardzo dużo miejsca. No to co? Odlatujemy. Ten filmik jest trochę inny niż zwykle, nie pokazuję Wam jakichś ładnych miejsc w Japonii do zwiedzania, tylko już konkretnie, bardziej poradnikowo, jak wygląda taki lot e, kilkunastogodzinny z Warszawy do Tokio, bo wiem, że wiele osób właśnie tą trasą będzie najprawdopodobniej lecieć podczas następnej wycieczki do Japonii i dla tych, którzy chcą wiedzieć e, bardzo dokładnie, jak to wygląda, zrobiłam ten filmik. No i w tym właśnie momencie odbiliśmy się od polskiej ziemi i zmierzamy w stronę Tokio. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Lot trwa trzynaście godzin, czyli no nie mało. Zwykle wysiadam połamana, ale słuchajcie, zdarzyło się coś bardzo ciekawego podczas tego lotu. Otóż samolot był w połowie pusty. Naprawdę mocno się zdziwiłam, jak mało było ludzi na pokładzie. Było na tyle luźno, że miałam dla siebie cały rząd. Całe trzy siedzenia były moje, mogłam się położyć i czegoś takiego to się zupełnie nie spodziewałam. Nawet, no wiem, że to był lot zimowy, czyli będzie trochę luźniej niż zwykle, bo zimą jednak mniej ludzi przylatuje do tej Japonii. To i tak, wiecie, na tyle, na ile popularny jest ten kierunek obecnie, to w życiu nie spodziewałabym się, że będzie tak mało ludzi. Ostatni raz, kiedy coś takiego widziałam, to było podczas pandemii i wtedy faktycznie latałam do tej Japonii praktycznie pustym samolotem, jak wracałam z domu. I to było, no kurczę, w pewnym sensie super, bo właśnie cały rząd dla siebie miałam. Raz miałam cztery siedzenia dla siebie, słuchajcie, tak się położyłam, w życiu się tak dobrze nie wyspałam podczas lotu jak wtedy, nie? I teraz, kiedy Japonia znowu się otworzyła na turystów, nie miałam pojęcia, że drugi raz mogłaby się wydarzyć taka sytuacja. Więc wiecie, wsiadłam na ten pokład i czułam się, no jakbym wygrała w totolotka. Do tego nie dość, że miałam trzy siedzenia, to miałam jeszcze trzy zestawy poduszek z kocami, więc na tych trzech siedzeniach mogłam sobie całkiem fajnie pościelić. Podczas lotu możemy na bieżąco monitorować swoje położenie, a także wyświetlić sobie informacje o locie. Można sobie włączyć jakiś konkretny widok, tutaj na przykład trzysta sześćdziesiąt stopni. Po wzniesieniu się na wysokość docelową podano przekąski i napoje. Tutaj widzicie migdały z sokiem, ale można też było sobie wziąć na przykład piwo, wino, wino śliwkowe i tak dalej. Na pokładzie dostaniecie też słuchawki, więc nie musicie zabierać własnych, chyba że chcecie. Zaraz Wam pokażę, jak się je tutaj podłącza. W samolocie jest ciemno, więc za bardzo tego nie widać, ale szukajcie otworu w lewym dolnym rogu ekranu. No to jesteśmy podłączeni. Zanim podadzą posiłek, poszperajmy tutaj trochę. Jak widzicie, mamy do dyspozycji filmy, telewizję, muzykę, gry, coś do czytania i to by było na tyle. Tą wcześniejszą mapę możecie otworzyć poprzez kliknięcie w zakładkę Mój lot.
Dobra, to wracamy do menu i już Wam pokazuję, co tutaj mamy z filmów. Jest na przykład Ocean's Eleven, Interstellar, Wiedźmy, e, mamy Ostatniego Samuraja, Mary Poppins, e, Diabeł ubiera się u Prady, Logan, Barbie nawet jest. O, i tutaj jest koniec, czyli jakieś kilkadziesiąt filmów do wyboru. O, a to co? Tego nie widziałam wcześniej. Mawka i Strażnicy Lasu. Może sobie później obejrzę. W końcu zaczęli podawać posiłki, a z nimi ciepłe napoje, na które zawsze czekam. Wzięłam sobie zwykłą czarną herbatę z kubkiem pod tytułem Invest in Kujawsko-Pomorskie. A tutaj mamy już mój posiłek. Tak to wygląda w całej okazałości. Jako danie główne jakiś ryż z mięsem i warzywami, powiedzmy. Później ser, szynka, kabanosy, coś tam takiego. Sałatka kuskusowa, kajzerka z masłem i deserek. No to smacznego. Gdzie my właściwie jesteśmy? Hmm, gdzieś za Rumunią, jak widać. W dole góry, lasy, doły, pola, doliny, rzeki i tak dalej. Kawałek dalej sprawdzam znowu mapę i jesteśmy już nad Morzem Czarnym. No to czas na jakiś film. Ja Wam tutaj zaraz pokażę, jak się wszystko ustawia. Język macie tutaj, jest dostępny tylko polski w tym przypadku, zwykle tego jest więcej. Tutaj macie jasność ekranu, jak wyłączą światła, to pewnie będziecie chcieli sobie ją zmniejszyć. Seriali mamy do oglądania taką mieszankę, niektóre animowane, tam Supernatural z popularnych seriali znowu wyskakuje Supernatural. Futurama, może obejrzę sobie. Polskie programy? Makłowicz w podróży, to rozumiem. Dobra, zgasili światła, czas już spać. Patrzcie, jak sobie wspaniale pościeliłam moje trzy siedzenia. Dobranoc. Niestety, ale i tak obudziłam się połamana. No to teraz przerwa na toaletę. Przy okazji Wam pokażę, jak to tutaj wygląda. U góry macie miejsce do przewijania niemowląt. Tutaj po prawej pamiętajcie, żeby się zamknąć, inaczej Wam się światło nie włączy, no i nie będziecie mieli drzwi e, zamkniętych. U góry możecie powiesić swoje rzeczy. Tutaj myjecie ręce, zęby, możecie dostosować temperaturę wody, prócz mydła macie płyn odkażający.
I papier toaletowy jest tutaj po lewej stronie w takim dziwnym miejscu, poniżej tego kosz. A teraz najważniejsze. To, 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 kwiatek. Dobra, to ja próbuję dalej spać, ale mi nie wychodzi. Posiłki są tylko na samym początku i samym końcu lotu, więc ja w międzyczasie strasznie zgłodniałam. Zwykle na tyle samolotu są przygotowane jakieś rzeczy dla głodnych podróżnych, kanapki. Czasem całkiem fajne rzeczy można dostać, więc idziemy. Ale powiem wam, że tym razem to totalna kiepścizna. Jeszcze jak leciałam do Polski, to dostałam zupkę chińską i jakoś przepękałam te kilka godzin, ale teraz to no grześkami i migdałami się nie najem. W poprzednich latach, jak latałam innymi liniami, to zwykle na tyle samolotu byłam w stanie dostać jakąś w miarę porządną przekąskę, więc naprawdę szkoda, bo te kilka godzin bardzo jestem głodna, więc teraz już będę wiedziała, że muszę swoje żarcie wozić na te loty polskimi liniami. Dzień dobry wieczór. W Japonii jest około osiemnastej wieczorem, w Polsce jest około dziesiątej rano, a ja zasiadam do śniadania przed przylotem do Tokio. Herbaty dwie, bo strasznie rozbolał mnie brzuch. Wygląda kiepsko i jeszcze gorzej smakowało. Kurczę, mam wrażenie, że kilka lat temu to żarcie nie było takie złe. Tutaj pasztet, ogórek, ser, pomidor. Sałatka owocowa też nie była za dobra. Bułka z masłem, no to spoko. Tutaj mamy deklarację celną, którą warto sobie wypełnić na pokładzie samolotu. Jeżeli macie akurat długopis, będziecie ją oddawać w ostatnim punkcie przed tym, jak wjedziecie do kraju. To będzie po kontroli paszportowej i po odebraniu bagaży. Powoli nadlatujemy do Tokio. Można już się rozmarzyć, jak się będzie spało w porządnym łóżku i odsypiało tą <laughs> całą podróż samolotem. Nie mogę się doczekać, jak wyląduję w swoim hostelu. No to lądujemy. Uwaga! Jesteśmy na japońskiej ziemi. Witam w Japonii. Ale super, można w końcu rozprostować nogi. Po prostu jest świetnie, jest ekstra. W Japonii wita nas także Mario i wielu innych. Mm. Pierwsza wizyta w pięknej japońskiej toalecie. Ostatnia toaleta, z której korzystałam w Polsce, była totalnie zasyfiona, także jestem przeszczęśliwa. Zbliżam się już do kontroli paszportowej, gdzie nie będę mogła niestety dla Was nagrywać. W każdym razie będzie dosyć spora kolejka, w której niestety, ale będziecie musieli e, swoje odczekać. Jestem już po kontroli paszportowej, sprawnie poszło, bo kolejka dla rezydentów jest znacznie krótsza i idę odebrać swój bagaż. A i słuchajcie, jak się pakujecie do Japonii, to pamiętajcie, żeby nie wwozić mięsa czy innych produktów niedozwolonych, bo przy odbiorze bagażu dorwie was ten piesek. Widziałam, jak kilku Polaków musiało iść na dodatkową kontrolę bagażu właśnie przez to.
Także ten, uważajcie na kanapki z szynką i takie rzeczy. Na swój bagaż musiałam niestety troszkę poczekać. Ostatecznie od momentu przylotu do momentu wejścia do kraju minęło około półtorej godziny, czyli mogłam jechać na miasto dopiero po dwudziestej pierwszej. Słyszałam jednak o jednej osobie, której to się przeciągnęło nawet do dwudziestej trzeciej. Proszę Państwa, jesteśmy w Japonii. Przy wyjściu od kontroli bagażowej macie od razu wymianę walut, możecie tam sobie skorzystać, a jeżeli chcecie, żeby wyszło troszkę taniej, to zaraz Wam pokażę, co możecie zrobić. Lotnisko Narita jest spory kawał za miastem, do Tokio możecie dojechać autobusem albo tak jak ja wsiąść w pociąg. Ja jadę po taniości trochę powolniejszą linią do stacji Asakusa i zatrzymam się tam na noc, bo już nigdzie indziej nie dojadę. Jak wchodzimy na stację, widzimy już różne akcenty japońskie. Ja będę jechała linią Keisei, ale macie jeszcze do wyboru J R albo Shinkansen. Jak widzicie, nawet przy późnym przylocie macie tutaj otwartego Family Marta oraz Starbucksa. Jednym z prostszych sposobów na dojechanie do centrum jest Narita Express, tylko że on jest trochę drogi. Ja będę jechała zwykłym pociągiem na mojej karcie transportowej, z tym, że trudno teraz dostać taką fizyczną kartę, ale możecie sobie zainstalować aplikację na telefon i korzystać z karty transportowej Suica w wersji mobilnej. Jako turyści możecie zaaplikować o fizyczną kartę transportową na niektórych stacjach, ale to już musicie potwierdzić przed waszym przyjazdem. Możecie także korzystać z biletów papierowych, chociaż jest to dosyć czasochłonne. Wtedy wpisujecie albo nazwę stacji docelowej, albo wartość biletu i jedziecie na tym. Jak wam się nie uda, y, wpisać takiej wartości biletu, jaką macie mieć, to przy wyjściu ze stacji możecie dopłacić różnicę. Tutaj pokazuję Wam, jak wygląda szukanie biletu po nazwie stacji docelowej. Bilety na linię Keisei możecie kupić także przy okienku. Ja wchodzę do tej stacji linii Keisei. Tutaj możecie wsiąść także w Skylinera, który Was dosyć szybko dowiezie do centrum Tokio. Ja jednak wybieram opcję tańszą, czyli zwykły pociąg. Oczywiście zanim wyjedziecie na miasto, bardzo warto zaopatrzyć się w gotówkę. Można w kantorze, tylko tak będzie drogo, a można także skorzystać z bankomatu. seven eleven zwykle działa z wieloma kartami z zagranicy. Nie mogę oczywiście zagwarantować, że wasza konkretna karta będzie działać, ale póki co wszystkie zagraniczne karty debetowe mi tutaj działały, z wyjątkiem Wise, które działa tylko w bankomatach Aeon. Możecie się też zastanowić nad zrobieniem sobie na wycieczkę karty Revolut. No to idziemy na pociąg. Po lewej bogaci, a bida na wprost.
Za zaoszczędzoną kasę kupię sobie ramen. A teraz taki protip dla tych, którzy też jadą pociągiem zwyczajnym. Jak wejdziecie na platformę, to wszystkie wagony będą dosyć zapchane. Jeżeli macie chwilę, to idźcie dalej przed siebie na sam koniec. Tam nie będzie nikogo. Ha! A nie mówiłam? Jak macie bardzo dużą walizkę, którą musicie trzymać, to mi się bardzo dobrze wtedy sprawdza to miejsce tutaj w rogu. Jedziemy do Tokio! No i po półtorej godzinie jestem już na stacji Asakusa z pięknym widokiem na Tokyo Skytree. W sumie jestem bardzo zadowolona, że wzięłam sobie tą noc w hostelu w Asakusa, bo łatwo było tutaj dojechać, a jednak jak była taka mała obsuwa czasowa, to trudniej mi byłoby dojechać gdzieś dalej za miasto. W drodze do hostelu towarzyszyły mi pięknie kwitnące śliwy. No i jesteśmy w hostelu. W końcu można się położyć spać po tej kilkunastogodzinnej podróży. Dziękuję, że ją ze mną odbyliście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!